Hej wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja właśnie wybieram się do miasta, dokładnie idę do jednego z lumpeksów, bo w soboty są rzeczy za 4 zł, wycena jest. No i ogólnie wpadłam na taki pomysł, mówiłam już o tym pomyśle mojej siostrze i po prostu bym jej robiła w ramach takiego kalendarza adwentowego, wiecie, nie słodycze, nie jakieś rzeczy, tylko po prostu ubrania. Tak myślałam, że od Mikołaja, no od 6 grudnia po prostu do 24. O ile uda mi się znaleźć tyle rzeczy, jak nie, to po prostu będzie miała co drugi dzień. Także idę zobaczyć, co jest, co mi się uda znaleźć, czy będzie coś takiego, wiecie, w jej stylu. Ja to też niby wiem, co ją zainteresuje. Na pewno <laughs> jej by się spodobały wszystkie ciuchy, które mi się raczej nie spodobają. Znaczy, nie, że to jakoś źle, tylko ona po prostu ma totalnie inny styl niż ja, także no co, możemy się zbierać i no i co, będzie od razu vlog z lumpeksu, także let's go! <laughs> Powiem Wam, że najbardziej to ja się nie spodziewałam, że wejdę na dział z sukienkami i po prostu przepadnę. I aczkolwiek wzięłam 5 sukienek za 2 dychy. Dwie na pewno dla Marcysi, może 3, <laughs> zobaczymy. Ale no naprawdę były bardzo, bardzo ładne i myślę, że takie też pod nią. Aczkolwiek ja większość z tych sukienek też bym się ubrała. Może tylko nie w tą żółtą, ale fajnie. A więc mówiłam Wam, że będę szukać teraz dla Marcysi jakichś ubrań, właśnie tak typowo pod ten kalendarz adwentowy. I uwaga, <laughs> weszłam do lumpeksu i ogólnie tam rzeczy za 4 zł są troszeczkę okrojone, w sensie asortyment jest mniejszy, no bo nie wszystko jest za 4 zł. Ale pierwsze co, poszłam na dział z sukienkami i powiem Wam, że przepadłam. Wszystkie rzeczy, które dzisiaj kupiłam, to są sukienki. Kupiłam 5 sukienek za 20 zł. Uważam, że to jest super, super cena i bardzo opłacalne, więc ogólnie znalazłam dwie sukienki dla siebie i nawet w momencie, w którym, wiecie, miałam takie czy brać, czy nie brać, to pomyślałam sobie, że kurde, no 4 zł, <laughs> że nawet jakby coś, to ją się jakoś przerobi albo coś, dam Marcysi, żeby mi ją, nie wiem, zmieniła jakoś. I pierwsza sukienka jest ogólnie z Zary, rozmiar 34, więc praktycznie, że mój. No w sumie nie no, mam XSS, także 34 jest idealne. Ma bardzo ładne guziki. Czekajcie, tak o zrobię.
<laughs> Ma bardzo ładne guziki. Ma kołnierzyk, aczkolwiek nie zapinam się na ten ostatni, bo mnie ściska po prostu za bardzo. Ale widzieliście ją w przymierzalni, jak ona na mnie leży. Jest trochę krótka, uważam. I ogólnie jest ona takim... Właśnie nie wiem, zauważyłam, że sukienki z Zary, mam też chyba jedną albo dwie, że często są właśnie takie bardziej tutaj na dole szerokie, mimo że jest to mały rozmiar. Ale jest bardzo fajna, na rękawach też ma te guziki. No za 4 złote, kurczę, kto by nie wziął. Dobra, druga sukienka, która mi się spodobała. Stwierdziłam, że w sumie nie mam takiej, poczekajcie, bo jest na lewej stronie, okej? Dobra, będę o niej mówić. No to jest to po prostu szara, długa sukienka. Taka, nie wiem, jakby bardziej na teraz bym powiedziała. I tak dalej. Także już Wam pokazuję. Szybko, szybko, żeby to nie trwało wieki ten haul lumpeksowy. Także no ogólnie jest długa, taka, te prążki, no i ona w sumie chyba, nie wiem, to chyba nie jest żadna sieciówka, więc nie mam pojęcia, ale jest bardzo ładna, bardzo wygodna, nie znalazłam w niej żadnych, wiecie, uszkodzeń czy coś, bo chciałam wziąć Marcysi jedną koszulę, ale była gdzieś tam brudna, więc stwierdziłam, że dobra, nie będę się bawić w to, żeby to dopierać i tak dalej. No i to są dwie sukienki, które mi się spodobały, które sobie wzięłam. No i przechodzimy teraz do sukienek, które wzięłam z myślą o Marcysi. I jest ona bardzo ładna, jak ją przymierzałam, też mi się <laughs> podobała. Ogólnie my jesteśmy w podobnym rozmiarze, więc po prostu wszystkie przymierzyłam i stwierdziłam, że jak są na mnie dobre, to na nią też będą dobre. Także jest to po prostu taka długa, tu ma wycięcie, tak jak widzieliście na filmiku, i chyba jest nawet zwężane. Chyba tak, poczekajcie. Tak, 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 jest zwężane. Także bardzo ładnie, bardzo dobrze się układa, wiecie, i w talii, i w dekolcie, i wszystko jest bardzo, bardzo ładne. Nigdy się nie spotkałam z takim motywem takiej sukienki, także coś takiego ciekawego właśnie. Wydaje mi się, że to w stylu Marcysi, ale może czasami będę jej tam, wiecie, podbierać. I jest to w ogóle z H&M-u XSK, 4 złote. Także okej, kolejna sukienka, która w sumie, o Jezu, jak ja to ją zrobię, co ja tu zrobiłam? Którą w sumie jak przymierzyłam, to mi się spodobała, ale w sumie ja nie wiem, do czego ją bym nosiła i nie wiem, może kiedyś, nie wiem. Więc po prostu ją dam Marcysi. Jest ona ogólnie z Shein. Shein, Shine. Shein. <laughs> 36 rozmiar. Ogólnie jest fajna, ma bardzo fajne te ramionczka. Ja nigdy żadnej sukienki z takiej letniej chyba Shein nie miałam. No i co, w motylki biała, czarne motylki też bardzo ładnie się układa. Myślę, że na Marcysie będzie też dobra. Taka jest tutaj, wiecie, materiał rozciągliwy, więc myślę, że jej się spodoba w sumie. No i jeszcze jedna, ogólnie to jest jej ulubiony kolor, żółty, uwaga. Nie jest ona jakoś niesamowicie wow i tak dalej, czy nie wiem, markowa i tak dalej. <laughs> Co ja tak się powtarzam. Ale jest bardzo ładna. Taka, no nie za długa, nie za krótka, ten dół ma taki bardziej, wiecie, jak to nazwać?
No taki... Jezu, jak to... Brakuje mi tutaj Marcysi, ona by mi pomogła z takim tym. Dobra, nieważne, po prostu widzieliście, jak ją przymierzałam, dół jest bardziej taki rozszerzony i tak dalej. Także wydaje mi się, że ona do tej żółtej sukienki będzie mieć dużo stylówek, szczególnie, że ona ma jedną długą żółtą sukienkę i wydaje mi się, że jej się spodoba. Także mam już 3 rzeczy dla niej. No i co? To tyle z tego materiału. Widzimy się później. Witam się z Wami w sobotę. Jest kolejna sobota, czyli idziemy do Lumpeksu, bo jest wszystko po 4 zł. Znaczy nie wszystko, wiecie, tam jest ograniczone, znaczy jest takie wydzielone po prostu stoisko i reszta stoisk jest pozakrywana. No i wiecie, i jest część rzeczy po 4 zł. No i ogólnie ostatnio udało mi się dorwać te 5 sukienek, <laughs> z czego 2 dla mnie. Ale idę teraz zobaczyć, może coś będzie fajnego, coś mi się uda kupić dla Marcysi. Także zabieram Was ze sobą i lecimy do Lumpeksu na zakupy. <laughs> Jak się coś uda, jest dzisiaj bardzo ładna pogoda. Uwielbiam wstawać w weekendy i widzieć słońce za oknem. Jakby super jest. Od razu mam, wiecie, mnóstwo energii, już zrobiłam trening sobie pół godziny, bo pół godziny, ale po prostu czwartek i piątek miałam dosyć mocno intensywny w treningach, więc jeszcze dzisiaj będę musiała poćwiczyć zumbę, bo będę prowadzić właśnie zajęcia przez 45 minut, więc muszę mieć tyle choreografii. Na razie mam tylko 4, także to za mało, bo to tak około 20, nawet nie 20 minut wyjdzie mniej. Także dobra, nie przedłużając, lecimy. Mam nadzieję, że coś znajdę. Więc lecimy z haulem lumpeksowym. Dzisiaj był, tak jak już Wam mówiłam, dzień za 4 zł. Także wszystkie rzeczy kosztowały 4 zł. Mam łącznie, czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 7 rzeczy, czyli zapłaciłam 28 zł. Uważam, że to jest bardzo dobra cena. I najpierw zacznę sobie może od rzeczy dla Marcysi. Ja nie wiem, czy jej się to wszystko spodoba i czy to będzie w jej, wiecie, guście, stylu i tak dalej, ale Pierwsze, coś co krzyczało po prostu Marcysia i ja mówię, dobra, widzę ją w tym. To jest taka bluzka. Bardzo kolorowa, ona naprawdę będzie mogła ją na wiele sposobów wystylizować. Do wiele ubrań, nawet do białych dzwonów, wydaje mi się, że byłaby ładna. Czy po prostu, no nie wiem, ona, wiecie, nawet te kolory, co są na tej koszulce, myślę, że znalazłaby sobie coś, co by pod to ubrała. Także zobaczymy, ona będzie w ogóle, nie wiem, czy na TikToku będzie nagrywać, jak ocenia te rzeczy ode mnie i je stylizuje, czy jak. Jeszcze zobaczymy. Ja jej zakażę oglądać tego vloga, także spokojnie, ona tego nie zobaczy. Kolejną rzeczą dla niej to jest taka bluzka. To jest taki żółty pastelowy, ładna. Tak się zastanawiałam, czy ją brać, czy ją nie brać, ale stwierdziłam, że Marcysia jakby to zobaczyła, raczej by ją wzięła. Nie wiem, tak wiecie, ciężko mi się przestawić na myślenie, jak ona by wybrała, bo no jednak mamy trochę inny styl, ja raczej czegoś takiego bym nie ubrała. Ale no, w ogóle jak patrzę na tą bluzkę, to mi się z atomówkami kojarzy, albo jakimś, nie wiem, Wings, czy z czymś, nie wiem, takie jest kolorowe. Dobra, w każdym bądź razie wracając do tego, no to od razu Wam pokażę spódniczkę, którą znalazłam, taką zieloną. I ogólnie, nie wiem, czy nie uważacie, że to by w sumie do tego pasowało. Czekajcie, bo nie mam jak tego... Dobra, przymierzałam to w przymierzalni, nieważne. No, także uważam, żeby do tego pasowało. Zobaczymy, jak ona to oceni. Mam nadzieję, że to będzie też na nią dobre, bo ta bluzka jest taka trochę rozszerzana, ale jest w takim stylu, wiecie, trochę starodawnym, trochę takim może księżniczkowym, nie wiem. Dobra, no i już Wam pokazałam kolejną rzecz. Jest to spódniczka w takim ciemnym, zielonym kolorze. Ładna, bardzo ładna, na guziki. Mam nadzieję, że będzie na nią dobra, bo ona jest troszeczkę szersza ode mnie w biodrach i jak ja przymierzałam, to na mnie była za duża. Czyli na nią powinna być idealna. Mam nadzieję, że taka będzie. Takiej chyba jeszcze w swojej szafie nie ma, więc szczerze, gdyby ta spódnica była nawet na mnie dobra, bym raczej ją nosiła. Dobra, przejdźmy już do ostatniej rzeczy, jaką mam dla Marcysi. Jest to, uwaga, pasek. Nie wiem, jeśli oglądacie nas, to pewnie wiecie, że Marcysia ma mnóstwo pasków, mnóstwo czekajcie, czego? Krawatów i okularów. Torebek i butów w sumie też, ale te okulary, paski i krawaty top. I jest to taki pasek. Czekajcie. O, tego. I tu ma co kilka właśnie takie kwiatuszki jakby. No i wiecie, na przykład jest też coś takiego, że nie wiem, czy to powinien być też na tej klamrze, że tutaj albo tu.
Że może powinny być też te znaczki tutaj, albo na przykład ten jest taki pusty, wiecie, bez białego. Ten jest ciutkę tutaj złamany, ale stwierdziłam, że nawet jak coś, to ona coś tutaj może pokminić i tak dalej, albo może jej to nie będzie przeszkadzać, także ogólnie sam pasek wydaje mi się, że może jej się spodobać. Chyba takiego jeszcze nie ma, także zobaczymy. No i teraz przejdźmy do rzeczy, które ja sobie kupiłam, aczkolwiek... Oho, znalazłam, dzisiaj mi się igły wysypały. <laughs> Właśnie znalazłam jedną na podłodze. Dobra. Dobra, teraz rzecz, która będzie albo dla mnie, albo dla niej. Jeszcze nie wiem, bo powiem Wam, że to jest taka ładna biała bluzka, taki golf. Problem jest taki, że ona jest ciut duża. Nie wiem, jaki to jest rozmiar, ale wiecie, nie jest na mnie obcisła, tylko po prostu troszeczkę te rękawy są szersze, czy tutaj tak na dole. Więc jeśli w niej nie będę chodzić, to oddam ją Marcysi, bo wiem, że na pewno biały golf też wykorzysta do wielu stylizacji. Kolejna rzecz jest to biała spódniczka. Ja sobie myślę, no kurde, troszeczkę krótka, ale okazuje się, że są to po prostu spódniczko spodenki, takie wiecie, sportowe, tu mają nawet kieszonkę. Są w ogóle z Sheina, więc tak trochę się spodziewałam. A, czekajcie, tu jest przód. Tak się trochę spodziewałam, że może prześwitywać i faktycznie prześwituje, więc na przykład gdzieś tam na siłownię czy na trening bym raczej jej nie ubierała, tylko już jak już to w domu, czy nie wiem, gdzieś na plażę bym ubrała ją, a tak to tak raczej nie. Ale dobra, wzięłam, stwierdziłam, że dobra, <laughs> może nadużywam słowa dobra, już to widzę. Także nie wiem, może gdzieś ją ubiorę, jak nie, to nie i tyle. Kolejna rzecz jest to takie body, błyszczące, brokatowe, ładne, na ramionczkach z taką tutaj falbanką. Także z Reserved w ogóle, o no, Reserved XS. Ej, a te rzeczy skądś są? Ja ten golfik nie miał napisane skąd. No chyba te rzeczy też nie mają nic takiego ten markowego. Ale w każdym bądź razie uważam, że zakupy udane. Dzisiaj nie znalazłam żadnej sukienki, więc to, że ostatnio udało mi się znaleźć tyle sukienek, to był jakiś chyba cud po prostu i dobrze, że je wzięłam. Także co, uważam, że już coraz więcej rzeczy dla Marcysi mam. Może mi się uda zrobić to, żeby było, wiecie, od tego 6 do 24 grudnia. Te ciuchy, nie wiem, ile to wtedy musi być ich, trochę musi być. No jak nie, to co drugi dzień, ale wiecie, już mam raz, dwa, trzy, cztery, no z 7, 8 rzeczy już mam dla niej, nie? Także idzie dobrze. Jeszcze jedno albo dwa wyjścia do lumpa, albo trzy i może jakoś się wszystko uda. Także ja jestem bardzo zadowolona. I teraz lecę na zakupy.